Serii gier The Sims nie trzeba nikomu przedstawiać. Jest to jedna z najbardziej popularnych i rozpoznawalnych gier na świecie. Każdy gracz znajdzie w niej coś dla siebie. Jeden będzie tworzyć simów na wzór siebie lub swoich znajomych czy rodziny, inni gracze poprowadzą postacie przez idealne życie celebryty, a jeszcze inni wręcz przeciwnie, utopią ich w basenie lub zamkną w piwnicy. Z modami, kodami, custom contentem, z dodatkami i akcesoriami lub bez żadnych bajerów. W zasadzie ogranicza nas jedynie wyobraźnia. Jak doszło do tego, że dziś mamy okazję ogrywać tę grę? Jak w ogóle doszło do tego, że Simsy powstały i jak rozwijały się one na przestrzeni lat? Zapraszam Was w nostalgiczną podróż do historii serii gier The Sims. Wszystko zaczęło się w głowie Willa Wrighta, jednego z najbardziej znanych twórców gier komputerowych. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku jako zaledwie dwudziestoczteroletni chłopak Will zaprojektował swoją pierwszą grę Raid on Bungeling Bay. Następnie stworzył on grę, która wyewoluowała w popularne SimCity, choć z początku miał on problem ze znalezieniem wydawcy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku podczas imprezy Will poznał Jeffa Browna, którego szczerze zachwycił pomysł stworzenia symulatora miasta, czego owocem jest stworzona przez tych panów firma Maxis. SimCity wyszło ostatecznie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku i zostało świetnie przyjęte, co wpłynęło na popularność firmy i oczywiście na jej sytuację finansową. Pozwoliło to założycielom rozwinąć skrzydła. Następne gry również były symulatorami, jak chociażby SimAnt, który był symulatorem kolonii mrówek. Will miał jednak wizję stworzenia gry skupionej nie na budowaniu miast, ale na codziennym życiu ludzi. Pomysł narodził się w nieoczekiwanych okolicznościach, po pożarze w jego domu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. W trakcie odbudowy musiał dokładnie planować przestrzeń życiową, meble i funkcjonalność każdego pomieszczenia. To doświadczenie zainspirowało go do stworzenia symulatora życia. Jednak idea Willa Wrighta, początkowo zwana Dollhouse, spotkała się z mieszanym odbiorem. Gdy przedstawił projekt w firmie Maxis, spotkał się z chłodnym przyjęciem. Wielu uważało, że gra oparta na codziennym życiu będzie nudna, a kto chciałby grać w mycie naczyń? Wydawało się, że gra jest zbyt ryzykowna, by ją rozwijać, również ze względu na skojarzenie z zabawką dla małych dziewczynek. Jako przedmiot testowy do przedstawienia prototypu gry wybrano sedes, co oczywiście mogło podbić komizm sytuacji. Jednak w rzeczywistości na tym przedmiocie można było przedstawić rozmaite interakcje, od podnoszenia deski po czyszczenie armatury. Oczywiście inni pracownicy studia patrzyli na to inaczej i prześmiewczo nazywali projekt symulatorem kibla. Wtedy to było śmieszne, ale patrząc na dzisiejszy rynek gier, myślę, że symulator kibla mógłby się sprzedać. Projekt ostatecznie przemianowano na The Sims, ponieważ nazwa Dollhouse sama w sobie odstraszała nawet potencjalnych testerów. Mimo starań projekt teoretycznie trafił do kosza, ale Will nie porzucił próby wypuszczenia Simsów, więc w tajemnicy przed resztą studia z pomocą drugiego programisty Jamie'ego Doenbosa rozwijali oni symulator życia znany nam dzisiaj jako The Sims.
Wszystko zmieniło się, gdy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku Maxis zostało przejęte przez Electronic Arts. Wright przekonał nowych właścicieli do zainwestowania w projekt. E A uznał, że eksperymentalna gra może przyciągnąć nowych graczy, zwłaszcza tych, którzy nie byli fanami tradycyjnych symulacji czy strzelanek. Największą rewolucją był pomysł, by Simowie nie byli jedynie marionetkami. Wright chciał, by mieli swoje potrzeby, emocje, pragnienia, które gracze musieliby spełniać. Tak narodził się system motywacji i potrzeb znany z paska głodu, energii, towarzystwa i innych wskaźników. Pierwsza część The Sims trafiła na półki sklepowe w lutym dwutysięcznego roku. Gra oferowała coś zupełnie nowego, możliwość tworzenia wirtualnych ludzi, budowania dla nich domów i kontrolowania ich życia. Od początku była niezwykle elastyczna. Gracze mogli projektować własne rodziny, kształtować ich relacje, rozwijać kariery, czy po prostu torturować Simów w basenach bez drabinek. Sukces był ogromny. Gra przyciągnęła zarówno zapalonych graczy, jak i osoby, które wcześniej w ogóle nie interesowały się grami. The Sims szybko stało się najlepiej sprzedającą się grą komputerową w historii. W marcu dwa tysiące drugiego roku sprzedaż gry wynosiła ponad sześć milionów egzemplarzy na całym świecie. E A i Maxis zrozumiały, że mają w rękach złoty biznes. Już wkrótce zaczęły pojawiać się dodatki z pierwszej części, takie jak Światowe Życie, Balanga, Randka, Wakacje, Zwierzaki, Gwiazda czy Abracadabra. Dodawanie nowych funkcji stało się znakiem rozpoznawczym serii, a gracze uwielbiali możliwość personalizowania swoich światów. Ta część w porównaniu do kolejnych jest mocno okrojona, ale do dziś potrafi wciągnąć dzięki świetnej ścieżce dźwiękowej i atmosferze tamtych lat. Po sukcesie pierwszej części nadszedł czas na rozwój. Z początku za tworzenie The Sims dwa był odpowiedzialny pięcio-dwudziestoosobowy zespół, a gra ostatecznie została wydana we wrześniu dwa tysiące czwartego roku i wprowadziła rewolucję w serii. The Sims dwa było w pełnym trzy D, a Simowie zyskali nowe możliwości. Dzieci dziedziczyły cechy wyglądu i osobowości swoich rodziców, a Simowie mieli marzenia, cele i obawy. Pojawiło się także drzewo genealogiczne, a nowa mechanika etapów życia postaci urealniła nasze Simy między innymi dzięki unikalnym cechom wyglądu. Grafika i nowy silnik pozwoliły na stworzenie dużo bardziej realistycznych postaci i ich szczegółowej mimiki. Oświetlenie i cieniowanie jest w tej części dużo bardziej dynamiczne, a postacie poruszają się bardziej płynnie. Create a Sim w The Sims dwa było nieporównywalnie bardziej rozwinięte niż w The Sims jeden. Gracze mieli o wiele większe możliwości personalizacji postaci zarówno w kontekście ich wyglądu, jak i cech osobowości. Poszczególne elementy twarzy, takie jak nos, oczy czy usta, można było niemal dowolnie modyfikować, a ilość fryzur, kolorów włosów, odcieni skóry, strojów i akcesoriów widowiskowo zgniatała te, z którymi mieliśmy do czynienia w poprzedniej części gry. Tryb budowania został rozbudowany o wiele nowych możliwości, takich jak tworzenie wielopoziomowych dachów, a sam wybór i różnorodność materiałów i styli podłóg, tapet czy elewacji pozwalała na stworzenie unikalnej konstrukcji.
Podobnie jak w C A S, zwiększono także liczbę dostępnych obiektów czy dekoracji. Gra była ogromnym sukcesem komercyjnym i artystycznym, który w dwa tysiące piątym roku sprzedał się w ilości pięćdziesięciu czterech milionów egzemplarzy. Fani doceniali zaawansowaną grafikę i większą kontrolę nad życiem swoich postaci, a twórcy dodawali coraz to nowe dodatki, takie jak na studiach, nocne życie, własny biznes, zwierzaki, cztery pory roku, podróże, czas wolny czy osiedlowe życie. Ponadto nawiązano współpracę między innymi z firmą IKEA, której meble możemy zobaczyć w jednym z akcesoriów dostępnych dla gry The Sims dwa. Kolejna część, The Sims trzy, przeniosła serię na nowy poziom. Gra miała swoją premierę drugiego czerwca dwa tysiące dziewiątego roku, a jej największą nowością był otwarty świat. Gracze mogli swobodnie eksplorować miasta bez ekranów ładowania. Oferowała również system cech osobowości, edytor stylu, czyli możliwość zmiany kolorów i wzorów dowolnych przedmiotów, a także zaawansowaną personalizację w Create a Sim, dzięki czemu gracze mogli stworzyć bardziej unikalnych simów niż kiedykolwiek wcześniej. The Sims trzy było ogromnym sukcesem, czego dowodem jest sprzedaż gry wynosząca niemal półtorej miliona egzemplarzy w pierwszym tygodniu wydania. W tej części miasto po prostu żyło. Było to możliwe dzięki postępowi historii pozwalającemu, by N P C oraz simowie z innych parceli poza grywalną rodziną funkcjonowali samodzielnie i rozwijali swoje historie, starzejąc się, biorąc ślub czy zakładając rodzinę. Pojawiła się także grupa wiekowa młody dorosły, którą znaliśmy z poprzedniej części z dodatku studenckiego. Wraz z rozwijaniem się trójki pojawiły się nowe możliwości podróżowania po otwartym świecie, od samochodów osobowych po motocykle czy łodzie. Dodatkowo wraz z dodatkiem kariera gracze mieli możliwość uczestniczenia ze swoim simem podczas zadań związanych z danym zawodem. Jeżeli chodzi o Create a Sim, niesamowicie rozwinął się on pod względem dwójki, ponieważ doszła możliwość dowolnej zmiany sima, zarówno pod względem wagi czy umięśnienia, a koło kolorów dawało graczom dowolność w dostosowaniu skóry, włosów czy ubrań do ich postaci. System punktów osobowości z poprzedniej części został zastąpiony systemem cech charakteru, które podobnie jak w dwójce wpływają na zachowania, pragnienia i obawy naszych simów. Dodatki, które pojawiły się w The Sims trzy, to wymarzone podróże, kariera, po zmroku, pokolenia, zwierzaki, zostań gwiazdą, nie z tego świata, cztery pory roku, studenckie życie, rajska wyspa i skok w przyszłość. Poza tym wydano również liczne akcesoria. W dwa tysiące czternastym roku przyszedł czas na The Sims cztery. Czwarta część serii początkowo spotkała się z mieszanym odbiorem. Gra oferowała poprawioną grafikę, bardziej zaawansowaną sztuczną inteligencję i lepsze narzędzie do budowy domów czy tworzenia postaci. Jednak sama grafika nie każdemu przypadła początkowo do gustu. Zabrakło również kilku funkcji z poprzednich części, takich jak oczywiście otwarty świat czy etap życia niemowląt, które zostały dodane dopiero w aktualizacjach w późniejszych latach, ale brakowało ich podczas premiery.
Mimo początkowej krytyki, The Sims cztery zdobyło ogromną popularność. Czwórka jest do tej pory najbardziej przyjazna modom, a Simowie przeżywają emocje takie jak złość czy smutek. Gracze mogą się też dowolnie wymieniać stworzonymi przez siebie parcelami czy rodzinami dzięki galerii, a coraz to nowsze dodatki uatrakcyjniają rozgrywkę. Create a Sim jest naprawdę rozwinięty, możemy dowolnie zmieniać naszych simów za pociągnięciem myszki, a wybór dodatków, fryzur czy ubrań jest naprawdę ogromny. Tryb budowania również jest bardziej intuicyjny i pozwala na tworzenie idealnego domu. Wielu graczy narzeka jednak na brak możliwości przemieszczania się właśnie po świecie bez ekranu ładowania, a także wybrakowane rodziny i fabułę, zarzucając E A stworzenie gry typowo family friendly. The Sims cztery to do tej pory najdłużej wspierana część, do której dodatki powstają już od ponad dziesięciu lat. Ukazały się następujące. Witaj w pracy, spotkajmy się, miejskie życie, psy i koty, cztery pory roku, zostań gwiazdą, wyspiarskie życie, uniwersytet, życie eko, śnieżna eskapada, wiejska sielanka, licealne lata, razem raźniej, rancho, do wynajęcia, zakochaj się, życie i śmierć. Pojawił się także nowy rodzaj rozszerzeń, tak zwane kolekcje zawierające tylko takie drobne ulepszenia rozgrywki, przez co również E A zarzuca się po prostu ściąganie z graczy hajsu. W The Sims cztery mamy także akcesoria i pakiety rozgrywki. Czwórka daje graczom ogromne możliwości, jednocześnie odbierając pewien charakter poprzednich części, za które gracze pokochali serię gier The Sims. Jak dalej potoczą się losy Simsów? Czy konkurencyjne symulatory życia mają szansę osiągnąć taki sukces, jaki osiągnęły Simsy? To już pokaże nam przyszłość. To tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie.
Subskrybujcie.